Siema. Dzisiaj robimy filmik z Toki Boki. Są tutaj na wakacjach, przedstawiam wam. To jest tata. Tata ma na imię Mateusz. To jest ich starsza córka Laura. To jest młodsza córka y, Luna. A to jestem ja, mama, y, Tosia. Więc no. I teraz jest filmik, jak oni wracają z wakacji. Pamiętajcie o... Da, dajcie mi subskrypcję, a my lecimy do filmu. Dobra, jesteśmy już na swoim piętrze w, w hotelu. Teraz dzieci idą do siebie. Tu my idziemy do siebie i się pakujemy. Nie będę wam nagrywać, jak się pakujemy, bo... No bo po prostu to nie jest ciekawe. Dobra, ogólnie oni są już spakowani i teraz wyjeżdżamy. Dobra, ogólnie oni już są, ale nie chcę im się rozpakowywać, więc no. Dzieci idą do swoich pokoi. Pewnie spać, no właśnie. Cicho bądź. Dobra. Oni też się przebierają. Nie pytajcie, ale tak już w Christmas. Kurde, źle. To jest jego. To jest jej. I idą spać. Więc no. Dobra, ja już wstaję. Co? Kurczę, już jest noc. Yy, no dobra, budzę Tosię. Tosia! Tosia, wstawaj! Co? No już jest przecież noc. Musimy dziewczyny obudzić, bo kolacji nie jedli. Wróciliśmy i położyliśmy się spać. No racja, racja, to ty idź coś zrobić, a ja ich idę obudzić. Dobra, idę. Dobra. Ej, dziewczyny, wstajecie, bo wróciliście i nie jedliście żadnej kolacji. Chodźcie. Dobra, jadę. Kurde, tu jest nowy dom, tu jeszcze nie ma światła. Przynajmniej woda działa, jest dużo prądu, ale nie ma światła. Więc no, dobra. Zrobię im herbatę. Może. Yy, I dobra, i zrobię im coś do jedzonka. Pewnie płatki na mleko. Super, nie mamy płatków. Muszę im zrobić kanapki z nutellą. Dobra, kurde, muszę się podzielić jedną, bo nie mam więcej kanapek. Nie ma chleba i nie ma nutelli. Kurde, ja się jeszcze nie przebrałam, ale dobra, jem. Siadaj. Dobra.
Ale dobra herbatka. Dobra, jemy. Dobra, podzieliliśmy się już tą herbatą i kanapką. I teraz możemy już iść spać, bo tak, możecie iść spać. Dobra. Dobra, kurde, y, elektryk był. I dziewczyny musiałam teraz obudzić, bo no. I tak. Dobra, dzisiaj Christmas rodzinka. I ta oto mama została projektantką, więc dzisiaj robi dom. Dobra, dziś projektuję taki dom. Więc no. Dobra, tutaj już zrobili.